Masz testosteron w normie, a libido nie ma? Nie masz ochoty. Nie czujesz ciała. Seks? Może później. Wiem, jak to brzmi i wiem, jak często się zdarza. I nie, to nie zawsze hormony. To często styl życia, który wycisza Cię od środka. Porozmawiajmy o tym. W tym filmie pokażę Ci 5 powodów, dla których Twoje libido znika, mimo iż formalnie wszystko jest ok. I dam Ci narzędzia, żeby to odzyskać, jeżeli jesteś gotowy wrócić do swojego ciała. Libido jest najczęściej 1 do 1 kojarzone z testosteronem, a wcale tak nie jest. Testosteron jest ogólnie dobrym wyznacznikiem zdrowia mężczyzny. Jest to wyznacznik tego, jak śpimy, jak dbamy o odżywianie, trening, stres, jak ogólnie nasz styl życia wygląda. No i wiadomo, wystarczy słabo się wysypiać i to jest główny czynnik, który na testosteron będzie wpływał negatywnie, ale nadmierna masa ciała, dużo stresu, złe odżywianie to są czynniki, które bardzo mocno obniżają nam testosteron. Ale i to można w pewnym stopniu przekładać na to, czy rzeczywiście nasz styl życia jest odpowiedni. Ale testosteron, jeżeli chodzi o wpływ testosteronu na libido, to wcale nie jest to wpływ 1 do 1. To nie jest tak, że osoby z wysokim testosteronem zawsze mają wysokie libido, czy też osoby na przykład z wysokim libido zawsze mają wysoki testosteron. Zdarza się, że osoby z wysokim testosteronem wcale nie mają libido, albo osoby z średnim czy niskim testosteronem te libido mają bardzo wysokie, ponieważ na libido wpływa i nasz cały mózg, neuroprzekaźniki, różne też czynniki środowiskowe i też hormony przysadkowe, a nie tylko sam testosteron. I wiele tak zwanych boosterów testosteronu, jak na przykład maca czy tribulus, które w ogóle na testosteron nie wpływają, a wpływają na hormony przysadkowe, przede wszystkim LH czy FSH, są rzeczywiście czymś, co wspiera mocno libido i w ogóle takie życie seksualne, ale wcale nie ma przełożenia na testosteron, co też pokazuje, że nie tylko sam testosteron jest powiązany z libido, tylko różne inne czynniki. Jeżeli chodzi o powód numer 1 problemów z libido, to oczywiście jest stres. Prokreacja, do której tak naprawdę zmierza seks w takim ewolucyjnym znaczeniu, jest takim luksusem, który oczywiście ma przedłużyć życie naszego gatunku, ale żeby się rozmnażać, potrzebujemy mieć zapewnione i jeżeli chodzi o bezpieczeństwo, jedzenie, musimy mieć zapewnione właśnie takie bezpieczeństwo, że nie mamy dużo stresu i ogólnie musimy być przygotowani na to, żeby to potomstwo wychować. Dlatego też jeżeli po prostu mamy dużo stresu, to nie mamy ochoty na seks, nasze libido po prostu spada. Jest to normalny, ewolucyjny mechanizm. Jeżeli tego stresu mamy naprawdę dużo, to nic dziwnego, że tego libido nie ma. Dlatego też metody redukcji odczuwanego stresu, mindfulness, głębokie oddychanie, nawet przed po prostu sytuacjami łóżkowymi, przygotowanie się, redukcja odczuwanego właśnie stresu czy jakieś rytuały mogą być bardzo pomocne, żeby o to libido i o funkcje seksualne zadbać, ale po prostu nadmiar stresu będzie głównym zabójcą Twojego libido. Po prostu wiadomo, jak jesteś mocno zestresowany, to nie masz ochoty na seks i to jest podstawowa kwestia. Druga kwestia to są neuroprzekaźniki, przede wszystkim dopaminowa stymulacja.
Problem jest taki, że dzisiaj mamy ogromne po prostu zasoby stymulacji naszej dopaminy od social mediów, od różnych powiadomień, od po prostu rzeczy, które nas cały czas nas pobudzają, cały czas zwiększają naszą dopaminę, więc coraz ciężej na przykład uzyskać pobudzenie, taką stymulację seksualną, szczególnie jeżeli ktoś ogląda dużo pornografii, ale nawet już teraz social media działają tak, że wystarczy wejść, gdzieś tam kliknąć na jakąś, powiedzmy, ładną kobietę na Instagramie i potem będzie nam się to ciągle pojawiać, tak? Czy na TikToku, czy gdziekolwiek indziej, co samo w sobie jest znowu stymulujące. Tak naprawdę podbija nam dopaminę, pokazuje nam często nierealne ciała, nierealne w ogóle kobiety i potem to wpływa na nasze oczekiwania. Już nie mówiąc o różnego rodzaju pornografii, szczególnie ostrej czy jakichś dziwnych filmach pornograficznych, które będą wpływać znowu na nasze oczekiwania i na naszą dopaminę. I to też już mamy coraz więcej badań, że duża ilość oglądanej pornografii wiąże się z gorszą satysfakcją z życia seksualnego i często z w ogóle zaburzeniami erekcji, w ogóle z jakimiś tam zaburzeniami satysfakcji seksualnej. Dlatego też ograniczanie naszej dopaminy, czyli na przykład ograniczanie social mediów jest bardzo wskazane, ograniczanie różnego rodzaju stymulacji w naszym życiu, no i oczywiście ograniczanie pornografii jest bardzo, bardzo mocno wskazane, żeby zwiększyć swoje libido i chęć na prawdziwy seks, a nie tylko na masturbację, czy też na pornografię, jakieś sztuczne rzeczy, które nas stymulują i podnoszą nam dopaminę. Tylko tutaj też warto do tego podchodzić całościowo, bo zarówno YouTube, zarówno kawa, papierosy, jakieś inne używki, stymulanty, rzeczy, które jemy, które pijemy, mogą wpływać na, czy w ogóle które robimy w ciągu dnia, rzeczy, które lubimy, które często przynoszą nam taką jakąś natychmiastową gratyfikację, będą nam podnosić mocno dopaminę, dlatego też na hamowanie jakby tego pobudzenia dopaminowego warto do tego podchodzić całościowo, czyli nie tylko ograniczać korzystanie z telefonu, ale także z różnego rodzaju używek czy rzeczy, które jakby kontrolują nasze życie i które na przykład sprawdzamy wielokrotnie w ciągu dnia, czy robimy wielokrotnie w ciągu dnia, jak na przykład palenie papierosów czy inne tego typu rzeczy. Warto do tego podejść całościowo, bo to jest absolutnie kluczowe, żeby też zadbać o nasze libido. Kolejna kwestia to oczywiście sen. Sen jest w zasadzie najbardziej połączony z poziomem testosteronu, ale także i z libido i znowu chęcią do prokreacji i ze zdrowiem seksualnym, w ogóle z funkcjami seksualnymi. Jeżeli mamy za mało snu, jeżeli się nie wysypiamy, jeżeli mamy niedobory snu, to po prostu nie mamy chęci na seks, nie mamy po prostu libido i dbanie o odpowiednią ilość snu i regularne godziny snu jest absolutnie kluczowe. Jeżeli tego snu szczególnie długofalowo masz mniej, to po prostu wiadomo, że znowu cała gospodarka hormonalna będzie zaburzona, także hormony przysadkowe, nie będzie tego libido, mogą być problemy też z funkcjami seksualnymi, z erekcją i tak dalej.
Więc dbanie o sen jest tutaj absolutnie kluczowe. Te godziny powinny być regularne. No i idealnie jest spać około 7 godzin w nocy lub więcej, co przekłada się na 7,5-8 godzin spędzonych w łóżku. Do tego bym codziennie dążył. I najważniejsze jest to, żeby te godziny snu były regularne. To jest absolutnie najważniejsze, czyli od poniedziałku do niedzieli kładziesz się na przykład o 23, a nie, że od poniedziałku do czwartku kładziesz się o 22, czy tam od niedzieli do czwartku, a w weekend kładziesz się o 2, 3, 4 nad ranem, bo to najbardziej rozreguluje Twój rytm dobowy, właśnie hormony i tak samo libido i pracę mózgu. Często problemem jest też brak kontaktu z ciałem, różnego rodzaju traumy, zamrożenie emocjonalne, brak ruchu, w ogóle takie blokady na poziomie ciała. Jeżeli ktoś też nie lubi swojego ciała, źle patrzy na swoje ciało, no to wiadomo, że to też jest związane to z mniejszym libido, ale przede wszystkim brak ruchu, brak takiej aktywności fizycznej, ciało, które jest po prostu, które się nie rusza, którego nie trenujemy, będzie i sztywne, będą problemy i znowu z funkcjami seksualnymi, będą problemy z libidą, będą problemy z pewnością siebie, ale nawet z tym, żeby po prostu no to ciało, jeżeli w ogóle nie trenujemy, nie ruszamy się, no to ciało będzie sztywne, po prostu nie będzie dobrze reagować na po prostu rzeczy takie łóżkowe, więc to będzie mocno nam utrudniało tego typu aspekty, więc absolutnie podstawą jest aktywność fizyczna, to w ogóle jest absolutnie podstawa całego naszego zdrowia, ale znowu jeżeli patrzymy na to pod względem hormonalnym, pod względem stresowym czy pod względem krążenia, ciśnienia krwi, krążenia, to aktywność fizyczna jest znowu najważniejszym elementem, który te wszystkie parametry reguluje, więc aktywność fizyczna jest absolutnie kluczowa, żeby to libido poprawić, no i zadbać w ogóle o sprawność seksualną i zadowolenie z seksu też z własnego ciała, co ma bardzo duże całościowo przełożenie na życie łóżkowe. I różnego rodzaju zaburzenia metaboliczne czy stany zapalne będą wpływać także na nasze libido. Na przykład jeżeli ktoś ma bardzo zaawansowaną insulinoporność, czy cukrzycę typu drugiego, czy nadciśnienie, czy też nawet początki miażdżycy, to pierwsze problemy z naczyniami krwionośnymi pojawiają się właśnie w małych naczyniach krwionośnych, także w narządach właśnie, narządach seksualnych. I bardzo często jako pierwsze problemy właśnie, na przykład w cukrzycy typu drugiego czy w miażdżycy, pojawiają się problemy z erekcją, pojawiają się problemy z funkcjami seksualnymi, co potem oczywiście przekłada się na libido. Stany zapalne, właśnie insulinoporność, nadwaga, otyłość brzuszna, otyłość, tłuszcz wisceralny, to są rzeczy, które bardzo negatywnie wpływają i na w ogóle postrzeganie siebie, na właśnie funkcje seksualne i na libido, i na całą gospodarkę hormonalną, bo to będzie nam całą gospodarkę hormonalną zaburzać, będzie prowadzić do obciążenia wątroby, będzie prowadzić do leptynooporności, co przełoży się po prostu na całe nasze zdrowie, więc dbanie o wyrównanie wrażliwości insulinowej, zmniejszenie stanów zapalnych przede wszystkim poprzez zdrowy styl życia, czy być może przez suplementację, jest absolutnie kluczowe, żeby zadbać o nasze libido. A co możesz zrobić już dziś, żeby poprawić swoje libido i życie seksualne? Zadbaj o minimum 7 godzin snu, co przekłada się na 7,5-8 godzin spędzonych w łóżku w regularnych godzinach, co jest absolutnie najważniejsze.
Przez pierwsze 15 minut po przebudzeniu i przed snem nie korzystaj z telefonu. Absolutnie kluczowa rzecz dla zdrowia, zdrowia psychicznego, zdrowia mózgu. Co najmniej 30 minut aktywności fizycznej codziennie. Dobrze jest robić i spacery w ciągu dnia, i dodatkowo jakiś chociaż krótki trening, czy chociaż kilka razy w tygodniu jakiś dłuższy trening. Absolutnie kluczowe też, żeby nie siedzieć na przykład 5-10 godzin przy biurku bez ruchu, tylko robić przerwy od pracy i ogólnie robić tych kroków jak najwięcej. Oczywiście ograniczenie pornografii co najmniej na 7 dni. Absolutnie też niezbędne dla zdrowia mózgu i dla zwiększenia libido. I dobrze też często działa taki dziennik emocji, gdzie rano lub wieczorem zapisujemy swoje emocje. Najlepiej na przykład wieczorem oczyszczać swoją głowę z tego, co się wydarzyło w ciągu dnia, zapisywać swoje emocje, ale rano też możesz zapisywać swoje intencje, czy w ogóle po prostu wyrzucać to, co w głowie masz, co się w tej głowie dzieje, żeby oczyszczać się z tych myśli, żeby ten mózg wyczyszczać, wyciszać i w ten sposób zmniejszać odczuwany stres i być bardziej ze sobą, być bardziej obecny, co przekłada się znowu na libido i funkcje seksualne. A jeżeli chcesz, żebym pomógł Ci to wszystko poukładać, od hormonów po psychikę, od stresu po dopaminę, to zapraszam na konsultację. Pomagam odzyskać libido, energię i kontakt z ciałem. Nie tylko przez testosteron, ale przez cały system. Link do konsultacji znajdziesz w opisie. A ja już dziękuję za uwagę. Jeżeli masz swoje przemyślenia dotyczące libido, to zapraszam do zostawienia komentarza oraz do zostawienia subskrypcji, ponieważ na tym kanale co tydzień poruszam różne elementy związane ze zdrowym stylem życia. Dzięki.